Wiedza, doświadczenie, pasje, przyjaźnie. Wybierz swą drogę z Wydziałem Humanistycznym Uniwersytetu Szczecińskiego. Halo, dzień dobry. Telewizja Wszystkich Studentów. Czy zastanawiałyście się nad wyborem studiów?
Szczerze mówiąc, nigdy nie myślałam jeszcze na ten temat.
Ja już trochę się zastanawiałam, ale żadna opcja tak naprawdę mi nie pasuje.
Studia? Nie, nie zastanawiałem się, to nudne.
Młodzi ludzie nie wiedzą, co studiować. Czy w swych poszukiwaniach opuszczą ziemię? Reportaż już o 5:00. Dlaczego warto wybrać humanistykę? Prócz wiedzy zawodowej pomaga budować relacje społeczne i poszerza horyzonty poznawcze. Humanistyka jest podstawą życia codziennego. Co oferuje Wydział Humanistyczny US? Przede wszystkim to bogata oferta edukacyjna, którą znajdziesz w zakładce rekrutacji. Jeśli kochasz podróże i odkrywanie tajemniczych kultur, to zrealizujesz się na etnologii, którą cechują intrygujące badania terenowe. Podobał Ci się serial Wikingowie? Chcesz odkryć ślady dawnych cywilizacji? Pomoże Ci w tym archeologia.
Oho, mamy kolejne ciekawe znalezisko na studia z archeologii.
Po studiach z bezpieczeństwa wewnętrznego będę mogła pracować w policji i innych służbach państwowych.
Socjologia, historia, psychologia, rozwój regionalny. Wydział Humanistyczny nieustannie dostosowuje się do oczekiwań młodzieży. W licznych instytutach możesz odbyć studia licencjackie i magisterskie, ale również podyplomowe i doktoranckie. WHUS to także Szczeciński Humanistyczny Uniwersytet Młodych oraz Seniora. Poznaj ludzi z pasją na Wydziale Humanistycznym.
Studenci Wydziału Humanistycznego mają wiele pasji. Ja studiuję filozofię i moją pasją jest teatr ognia.
Studiuję etnologię i moją pasją jest szycie strojów z gier i seriali.
Organizacje studenckie. Rozwijaj się w kołach naukowych, organizuj wydarzenia, konferencje i wyjazdy, w tym również badawcze.
Organizacje studenckie mogą uzyskać dofinansowanie na swoje badania.
Płyniemy!
Jeśli tylko będziesz miał z czymś problem, pomoc znajdziesz w samorządzie studenckim WHUS. Obawiasz się o pracę? Nasi absolwenci realizują się zawodowo.
Na imię Przemek, ukończyłem studia na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Szczecińskiego i w tej chwili pracuję jako edukator w Centrum Nauki Eksperymentalnej w Gdyni. Jestem bardzo zadowolony z pracy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Wybieram Wydział Humanistyczny.
Wybierz swą drogę z Wydziałem Humanistycznym US.